Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na film o drogich kosmetykach, które polecam, kosmetykach z wyższej półki. Zdecydowałam się nagrać ten film tylko dlatego, że bardzo wiele osób mnie o niego prosiło. Wiem, że będzie na pewno bardzo dużo negatywnych opinii na jego temat, bo nie każdy z Was lubi takie kosmetyki i uważa, że są niewarte swojej ceny i że to jest strata pieniędzy i tak dalej. Więc jeżeli w jakikolwiek sposób Wam się zrobi przykro z tego powodu, odsyłam Was do innych moich filmów, które są dla różnych rodzajów odbiorców, czy vlogi, czy tagi i tak dalej. Natomiast ten film będzie stricte właśnie o produktach z wyższej półki, a następne będą na pewno już takie dla wszystkich. Także ten film zdecydowałam się zrobić tylko dlatego, że mnie o niego prosiłyście i to jest tyle tytułem wstępu. Zacznę od kosmetyków do twarzy. Te kosmetyki już znacie, niektóre z nich także nie będę się też długo nad nimi rozwodzić. Wspomnę. Chanel White Aqua. Polecam bardzo serdecznie ten podkład. On nie ma w sobie oleju, tylko wodę, co jest bardzo dużym już plusem. Bardzo fajnie się rozprowadza. Kryje niedoskonałości. Nie jest super, super kryjący, natomiast koloryt skóry poprawia. Wszystkie rzeczy na plus. Nie każdy ten podkład lubi, także radziłabym go spróbować w drogerii, w Sephorze czy Douglasie. Natomiast bardzo fajny produkt, bardzo poręczny, super w ogóle na podróż, nic się z nim nie dzieje, także polecam serdecznie. Też Wam pokazywałam, nie będę się skupiać. Dwa produkty z Laura Mercier i bardzo fajnie jeszcze ten podkład się nakłada palcami. Super się rozprowadza i tak dalej. Dwa produkty z Laura Mercier. Tutaj mam Silk Cream Foundation, podkład, który jest doskonały, moim zdaniem rewelacyjny, super kryje, natomiast ja tutaj jednak bym się pokusiła o to, żeby nakładać go pędzelkiem, mimo że palcami nakłada się go świetnie, bo on się rozprowadza doskonale, wszędzie można dotrzeć, on się tak właśnie pracuje z rękami, natomiast ten podkład jest, troszeczkę gubi pigment, przez to jak go nakładamy palcami, niestety, tak żebym raczej się pokusiła tutaj o nakładanie go pędzelkiem. Tutaj mam Tinted Moisturizer SPF 20, bardzo fajny, też Wam wcześniej o nim mówiłam. Fajnie wyrównuje koloryt, nie jest kryjący, bo to jest krem koloryzujący, natomiast rewelacyjna sprawa, także to Wam polecam. Jeżeli chodzi o produkty w kompakcie, to mam dwa produkty, które Wam serdecznie polecam. Pierwszy z nich to jest Guerlain. I to jest, ja tutaj nie wiem, jaki to jest dokładnie numer, ja wcześniej już gdzieś wspominałam o tym podkładzie. To jest taki podkład, który ma w sobie tutaj ma lusterko, on jest to już u mnie akurat zużyty, także muszę go wyczyścić. Tutaj ma lusterko, natomiast pod spodem ma Właśnie gąbeczkę i miejsce na gąbeczkę, także to wszystko jest od siebie oddzielone i się te bakterie nie łączą ze sobą. Fajne jest to, że kupujemy puzdereczko i później do tego dokupujemy wkład, który jest tańszy o wiele, także to jest fajna sprawa. Jedyny minus tego pudełka jest taki, że ono się bardzo szybko rysuje. Tutaj jest też lustro, można się przejrzeć, które tak wbrew pozorom strasznie nie zniekształca. Natomiast to lustro też jest w środku, to nie ma w ogóle o czym mówić, wiadomo. Bardzo fajny produkt, nie wiem ile on kosztuje, długo go już nie mam go już bardzo długo, ale trzymam to, bo wiem, że jeżeli będę chciała, to sobie kupię wkład. Jeżeli chodzi o wykończenie, jest piękne, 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 takie glowy, ma delikatne drobinki, one absolutnie nie są nachalne, pasuje do każdego rodzaju typu skóry, moim zdaniem pięknie się prezentuje. Jeżeli też macie okazję, to zapraszam Was, żebyście sobie przetestowały, bo jak ja zobaczyłam to na ręce, to się po prostu zakochałam. I zdecydowanie on naprawdę, każdy zawsze mówił, o Jezu, jak Ty pięknie wyglądasz, jeju, jak Ty, nie wiem, jaką Ty masz piękną cerę i tak dalej. A to wcale tak akurat nie było, ale ten puder w kompakcie naprawdę działał cuda, to na pewno. Następna rzecz to jest taka rzecz, której ja jeszcze nie odpakowałam. Wam tutaj zapakuję, żeby wam zaprezentować. To jest puder w kompakcie Yves Saint Laurent. Ja dostałam to od mojej cioci w prezencie. I bo ona wie, że ja bardzo lubię te podkłady. I znaczy te pudry w kompakcie, przepraszam. Taka, nie wiem jak to się mówi na to, pouch, taka, no taki woreczek. I tak, mega luksusowe opakowanie, piękne, super, super wykończenie. Ja tutaj mam, tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Ja sobie wcześniej jeszcze robiłam swatche przed nagraniem. Także rewelacyjna sprawa, bardzo Wam serdecznie go polecam. Nie wiem dokładnie ile on kosztuje, ja mam w kolorze 3 beige. I taki kolor bym też polecała większości z Was, chociaż on może być też za jasny, ale mimo wszystko on jest troszeczkę transparentny, także myślę, że daje radę. Bardzo fajna sprawa i ja jeszcze go mam, także nie otworzyłam, znaczy teraz już go otworzyłam, żeby Wam pokazać, natomiast nie będę pewnie go już niedługo używać. Następna rzecz to jest taki produkt, na który ja się bardzo długo czaiłam. To jest taki produkt z La Prairie. Jeżeli nie znacie tej firmy, ale myślę, że ją znacie, myślę, że każdy tą firmę zna. To jest po prostu moim największym marzeniem jest linia pielęgnacyjna do twarzy z tej firmy. Natomiast jest kompletnie poza moim zasięgiem, bo te produkty z La Prairie są po prostu, one są rewelacyjne, one są wspaniałe, dobre, idealne w ogóle. Jak byłoby mnie na nie stać, to bym używała tylko i wyłącznie kremów z tej firmy. Tylko. Kiedyś moja kuzynka Właśnie pożyczyła mi krem, bo akurat byłam u niej i nie miałam żadnego kremu przy sobie, zapomniałam. I ona mi pożyczyła ten krem La Prairie i od tamtej pory się po prostu zakochałam w tym kremie. To była magia, magia po prostu, co ten krem. Jak moja skóra czuła się po tym kremie, naprawdę. Także ja zdecydowałam się na zakup taki, to się nazywa Cellular Treatment Liquid Soft Glow. To jest taka, jak można powiedzieć, taki rozświetlacz w płynie. Produkt jest bardzo fajny, bo ja Wam tutaj, zobaczcie, może to będzie tak dobrze widać. Bardzo fajny jest, bo super, nie wiem, jak ja Wam zawsze pokazuję, rozświetla. Bardzo fajny, ma bardzo fajne wykończenie, troszeczkę różowe, ale to za dużo jak go nałożymy. Można fajnie go nakładać na, pod, w każdym, tak naprawdę jak chcecie. Można go nakładać tutaj, można go nakładać tutaj, można go na całą twarz nałożyć i później podkład czy puder. Naprawdę można robić z nim różne rzeczy. Ten akurat Liquid Soft Glow kosztował mnie chyba, nawet na przecenie udało mi się go kupić za około 200 zł, więc cena w ogóle idealna, on chyba kosztuje 250 zł. Tak mi się wydaje, mniej więcej. I w ogóle byłam w szoku też, że on tyle kosztuje, że stwierdziłam, że sobie kupię, że bardzo fajnie będzie wyglądał. Na początku myślałam, że on ma trochę inny kolor, że on mimo wszystko troszeczkę kryje. Natomiast produkty z La Prairie są doskonałe i ten produkt też naprawdę fajnie się sprawdza. Naprawdę można po prostu sobie dozować ten glow, więc można uzyskać naprawdę taki <laughs> za bardzo rozświetlony efekt. Można uzyskać naprawdę bardzo stonowany efekt, można uzyskać duży, można miejscowy. Także super, bardzo Wam serdecznie to polecam. No i cena jest przystępna jak na tą firmę, uwierzcie mi. Następna rzecz to jest taki rozświetlacz High Beam. Ja mam małą próbkę, bo miałam taką paletkę, mam taką paletkę z Benefita, czy tam z Benefitu, nie wiem, jak to się mówi. W razie ta paletka miała w sobie właśnie takie delikatne, delikatne, takie małe próbki i bardzo, bardzo fajny produkt. Bardzo Wam serdecznie go polecam. Nie wiem, jaka jest regularna jego cena, ale fajnie rozświetla, fajnie się nadaje pod łuk brwiowy, tutaj na kości policzkowe, tutaj, tutaj, wszędzie można naprawdę fajnie z nim pracować, też Wam go serdecznie polecam i on no, na pewno jest o wiele tańszy i też w pewnych momentach dla niektórych ludzi lepszy. Następna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to produkty do brwi, to może zacznę od brwi, bo jak już wzięłam. To jest tak, Givenchy, taki wosk do brwi. Niby zwykły wosk, zgadzam się z Wami, kosztuje około 100 zł, chyba mniej niż 100 zł. Mega dużo, w ogóle nie ma o czym mówić, wosk. Natomiast ja go lubię, mam go i po prostu go używam. Myślę, że kupiłabym pewnie sobie jakiś tańszy teraz, bo to jest zwykły transparentny wosk. Natomiast bardzo fajnie się trzymają brwi i rzeczywiście trzymają się bardzo długo, cały dzień i rzeczywiście jest bardzo wydajny, co dla mnie jest podstawą, jeżeli o to chodzi. Następna rzecz to jest Benefit Brow Pencil. Czy chyba tak, bo już mi się starło, nie wiem. To jest produkt, który Wam już wcześniej pokazywałam, jeszcze mnie oglądacie, to wiecie. To jest bardzo fajny produkt, bo maluje, woskuje, czesze brwi 3 w jednym, a nawet 4 w jednym, bo jeszcze kolor i tak dalej. Natomiast ten produkt jest tak, tak mega, mega niewydajny. Kosztuje 79 zł i myślę, że on starcza na, nie wiem, 30, 60, 3 miesiące? Jakoś tak. Myślę, że no 3 miesiące jak starczy, to już w ogóle jest sukces. I dlatego ja tego produktu więcej nie kupię, dlatego że on jest bardzo niewydajny. Natomiast jest naprawdę bardzo dobry, bardzo fajny, bardzo w ogóle wszystko robi tak, jak powinien robić. Jedyny minus to jest właśnie ta jego niewydajność. Po dwóch razach, a nawet jednym razie takim naprawdę dokładnym, trzeba znowu temperować, więc no nie o tym. Za taką cenę nie chcę mieć takiego efektu. Czarna kredka. Jedyna czarna kredka, którą ja polecam z takiej high-endowej linii, to jest kredka Givenchy w kolorze czarnym. To jest kredka, którą ja mam już długi czas. Ja tutaj sobie właśnie wcześniej zrobiłam swatcha. Słuchajcie, to jest po prostu, zobaczcie, jaka to jest kredka. To jest kredka, którą ja mam już naprawdę długo, która jest warta każdej złotówki, która się utrzymuje, która utrzymuje się na linii wodnej, utrzymuje się jako kreska, która się również może rozmazać, jeżeli chcemy, żeby się rozmazała do smoky eye, jeżeli roztarła, jeżeli ma się trzymać nierozmazana, to ona się będzie trzymała rozmazana, ona po prostu czyta w naszych myślach, sprząta, zmywa i prasuje. Jest idealna i bardzo Wam serdecznie ją polecam i nawet nie była taka droga jak na te niektóre czarne kredki, bo kosztowała chyba właśnie 79 zł, coś takiego. To jest niby dużo, ale ona starcza, jest wydajna i ja uważam, że ona jest zdecydowanie, zdecydowanie absolutnie jest warta wszystkiego. I kolor, w ogóle kolor, przyjemność, jaką mamy z używania tej kredki, to jest w ogóle nie do opisania i nie do, w ogóle nie do ogarnięcia. <laughs> Okej.
Dwa produkty do oczu. Tusze do rzęs. Tusz do rzęs z YSL to był bardzo długo mój evergreen. Uważam, że ten tusz jest bardzo fajny, wszystko super ekstra, fajnie się pracuje z nim, do każdego typu praktycznie rzęs się nada. Nie można sobie zrobić nim krzywdy, natomiast uważam, że on ma bardzo, bardzo krótką żywotność. Więc no, jest drogi, ale odkąd dostałam od Mikołaja tusz Smoky Lash Makeup Forever, to zakochałam się i tamten poszedł w odstawkę. Oczywiście na pewno kiedyś też do niego wrócę, ale jednak ten Smoky Lash z Makeup Forever jest idealny, też nie można sobie nim zrobić krzywdy, można z nim fajnie pracować, on się nie osypuje, jest też doskonały i wcześniej też Wam o nim mówiłam, także nie będę dłużej się nad tym skupiać. Może produkty zostawię sobie do ust na końcu. Teraz Wam pokażę cienie.